Some miracles are going to happen in the next few minutes.
Cześć, tutaj Daniel. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o ewangelizacji w Rakai. Rakai jest to miejscowość położona bardzo blisko Parku Narodowego Lake Mburo w południowej Ugandzie. Żeby tam się dostać, musieliśmy jechać polnymi drogami przez około pięć godzin, więc podróż była fascynująca, ale z drugiej strony męcząca. Byliśmy zaskoczeni tym, jak ludzie byli głodni Boga w tamtym miejscu. Wiele osób nie wiedziało, kto to jest Jezus i że ich kocha. Już pierwszego dnia zobaczyłem, że to miejsce jest wyjątkowe. Ludzie żyli tam w bardzo skromnych warunkach, aczkolwiek widać było ich pragnące i wielkie serce. Muszę Wam powiedzieć, że ten wyjazd jest jednym z tych wyjazdów, które zostają długo w pamięci, ponieważ był on totalnie inny niż te, na których byłem.
Naszym celem było po prostu być z ludźmi, głosić Ewangelię, modlić się wspólnie, spędzać czas z dziećmi, rozmawiać z młodzieżą, odwiedzać domy. Tam spotkałem ludzi, którzy mają niewiele, a jednak są otwarci, spragnieni sensu, nadziei i miłości.
Ten wyjazd był dla mnie szczególny, ponieważ pojechałem na niego z moim tatem i bratem.
To, co we mnie najbardziej uderzyło, to głód Boga. Spotkaliśmy osoby, które nigdy wcześniej nie słyszały o Jezusie w taki sposób, jako kimś bliskim, realnym, obecnym. Widziałem łzy w oczach ludzi podczas modlitwy.
Na końcu ewangelizacji zaprosiliśmy wszystkich ludzi, którzy postanowili podążać za Jezusem, aby wyszli do przodu i abyśmy mogli pomodlić się razem z nimi ich pierwszą modlitwą.